Dzień dobry, dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie. Właśnie wróciłem z Francji, wróciłem z Lyonu, z Paryża i jak widzicie, jestem w moim Steal a Brainrot w mojej bazie, <clears throat> w której, nie oszukujmy się, nie ma aktualnie niczego ciekawego, ponieważ ostatnio otwieraliśmy masę, ale naprawdę masę przeróżnych taco bloków. Jeżeli oglądaliście filmik, to wiecie, że mi nie wypadło, jak widzicie, nic, ale za to jednemu z widzów wypadło to oto magiczne cudeńko. A dodatkowo pod moją nieobecność dodali do gry maszynę do wytwarzania. Więc kupujemy bananitę, dolfinitę i przechodzimy sobie na serwer publiczny. O! I już mnie okradają, ale to jest luz. Generalnie ja chcę, żeby wszystko, co mam w bazie, sobie zabrali. Jakby totalny chill. Na razie baza jest za darmo. Nawet im napiszę, wszystko za darmo. Można sobie brać, nie mam z tym najmniejszego problemu. Wychodź, bardzo ładnie. Po co ty uciekasz, chłopcze? Jak powiedziałem, że wszystko jest za darmo, to wszystko jest za darmo. A ty, widzu, zostaw łapkę w górę, zasubuj kanał z dzwoneczkiem. I jeżeli zastanawiacie się, dlaczego to jest za darmo, to dlatego, że to nie są sekrety, więc niech sobie tutaj ziomeczki to zabierają, niech się cieszą. O, pan Józef ma sekreta. No to pan jest, panie Józef, panie Józef. Ja nie wiem, czy pan wie, ale ja tutaj już sobie pierwszego sekrecika poluję. Lawaka Saturno Saturnita, Inwersik. O, oni są razem. Tego się nie spodziewałem. Poczekaj, poczekaj, ja sobie tutaj wejdę. Kurde, wypadłem z sprawy. Ja muszę być, wiecie, mega dobrym złodziejem. Biorę, otwieram, mam to, wrzucam go do więzienia, a chłop mnie w więzieniu kasuje! No ja się popłaczę. Koniec tego dobrego. Nie kradniemy. Ktoś jeszcze coś kradnie? O, ty kolego. Pierdzielę to. Nie macie sekretów, to ja wychodzę z serwera. Halo? Ty! Makaron, ja coś powiedziałem. Blokuję bazę. Opuszczam serwer i szukam kolejnych sekretów, bo dzisiaj jest event, więc oj, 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 oj. Marshmallow. Jadę. Jadę, Marshmallow. Mam to! Pierwszy sekrecik dzisiaj. S, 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 S. Dzień dobry, witam. No to już teraz bazę trzeba blokować. Widzowie, spokojnie. Bambiczek nigdy nie wypada z formy. To jest moje działko? To chyba moje. No i Sigma. Ty patrz. Chłop chyba wszystko sprzedaje. Chłopcze, ty się tam uspokój. Dobra, mamy tego. Karker karkurkura. Ja chcę zrozumieć, jak działa ta maszyna. Jeszcze z tego nigdy nie korzystałem. Niczego nie oglądałem. Okej, o co tu chodzi? Wytwarzaj mózgówki. To są mózgówki, ty widzowie. Napiszcie, czy wygracie w Robloxa po polsku, czy po angielsku. Tutaj jest jakiś cukierkowy filtr, Brutato, Gialuto, Orkala i... O, kombinacja la Sahur. TTT Sahur, TTT Sahur, Grajpus Meduzi, Job Job Sahur. I wtedy to mi to robi? I to w sumie jest ciekawe. Co to? Chłop ma telewizor! Co to jest telewizor? Ja pierwszy raz to widzę. To jest jakiś nowy secret? Nie, to jest jakiś brainrot god. No okej, blokada. O, proszę bardzo, kolega chciał mnie okraść, ale to mnie nie interesuje. Mnie interesuje to, że ja tutaj widziałem TTT Sahura. Otwieram bazę, podnoszę go, wysyłam ziomeczka na Marsa. Dzień dobry, witam. Czekaj, czekaj, czekaj. Ragdoll, Ragdoll. Prime Damianek coś do mnie pisze, ale nie wiem co. Chłopie, dawaj.
Let's go, baby! Okej, teraz co ja z nim mogę zrobić? Ja go mogę zabrać i zanieść go do tej maszyny? Patrz, zaniosłem. Damianek pisze, że bardzo by chciał latający dywan. Widzu, 30 tysięcy lajków i Damiankowi kupię. To wszystko zależy od was, a na razie próbuję zrozumieć, jak to działa. A patrz, na każdym serwerze jest inne. Ej, to czemu ja to zaniosłem tutaj? To mi coś dało? Nie, on wrócił do bazy. Ej, o co tu chodzi? Udin, din, din, dun i Samini Spider i Lucky Block się zrespił. Ty, co jest? Ile Lucky Blocków? 30 minut przed eventem. Chłopaki, kradniemy. Zostaw, zostaw, zostaw. Ty, naleśnik, mówię coś do ciebie. Dawaj mi tego Lucky Blocka. Zostaw to, naleśnik, ty, halo. Nie no, naleśnik nie ogarnia. Naleśnik, jest, mam Lucky Blocka. Dawaj tamtego, dawaj tamtego. Kradnij go, kradnij. Dobrze, jedziemy do mnie, jedziemy do mnie. Nie do nich. Gdzie on leci? Do mnie, do mnie. I let's go, baby. Dwa Lucky Bloczki. Tak to się robi, chłopie, tak to się robi. Ja jestem gołcikiem. No dobrze, to ja otwieram. Możecie napisać, co najlepszego dostaliście kiedykolwiek z jakiegokolwiek Lucky Bloczka, a ja... Ej! Tam był nowy secret. Nowy secret, jest teraz secret 6-7, bro. Jak ktoś wie, o co chodzi z 6-7, to możecie napisać. Ale jest teraz 6-7 secret. Chłopie, będzie. Będzie dzisiaj, na pewno musi wypaść. Oho, a mnie wywaliło. I mam jakieś oczekiwanie na dostępny serwer. Steal a Brainrot, próba ósma. Co jest? 6 milionów ludzi gra. Jestem. Już chcą mnie bić. Super. A macie, chłopaki, jakiegoś tutaj any secret? Any... O, jo, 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 jest. Jest Jessica Stefan. <clears throat> Zawsze jak widzę takie konto, to przypomina mi się widz, który był kiedyś na PGA i widz powiedział mi, że ma konto na współę z siostrą i dlatego się tam nazywali, nie wiem, Amelia i Kuba załóżmy, nie? Ja byłem w takim szoku, jakby... Ty patrz, gościu chce mnie okraść. Jakby nie wiem, czemu ludzie tak robią, zamiast sobie założyć po prostu drugie konto. O, i Jessica Stefan wyszedł. Jest ktoś nowy. Live Demon. Ale Live Demon nie ma nic. A co trzeba w maszynie teraz? Zobaczmy, zobaczmy. TT Sahura, ja go mam. Ja chcę go dać. Muszę to zanieść. Ty zielony ludek. Zostaw mnie. Ostatnio jest tyle tych zielonych ludków, że nie wiem, o co chodzi. Dobra, zaniosłem go. Okej. Już tylko im brakuje jeszcze trzech innych. Jest git, widzowie. Wychodzi na to, że teraz brakuje mi już tylko kolejnego tego ziomeczka, którego potrzebuję, więc sobie go właśnie zabieram. Pozdro, Leo. Tak na wszelki wypadek, żeby Leo mnie nie dogonił. Inwersja, tutaj kolega stoi w ścianie. Bardzo fajnie, ty mnie nie bij, panie niebieski glutku, dziękuję. Dobra, mamy to. To była formalność, ja się nawet nie cieszę, tak? To żaden secret, to jest chłopie jakiś TTT Sahur, ja go tylko potrzebuję do... Nie bij mnie. No i co ty robisz, zielony człowieczku? Bladego pojęcia nie mam, ale zobaczmy, czy on mi to zrobi drugi raz? Nie bij mnie, nie bij, dobra, bije jakiegoś ziomka, niech bije. Okej, mamy dwie rzeczy, a patrz, nie mogę, a bo tu jest Tatata Sahur, to jest coś innego? Co to jest? Oho, baza otwiera się za 10 sekund. Czemu ci ludzie mnie zapraszają? Czemu ja w ogóle teraz mam te powiadomienia na ekranie? Kiedyś tak nie było chyba. Patrz, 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 patrz. Ty zostawcie moje krzesło! Opaczki, blokujemy bazę. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Akcja dywan, akcja dywan. Wjeżdżam na górę. Pyk, pyk, pyk. Bierz to, bierz to, chłopie. Daniel, posuniesz się, czy się nie posuniesz? Bo, o, to jest jakiś ten, to jest jakaś atrapa. Ta atrapa się rusza.
Dawaj to. Rakieta. Zostaw mnie. Prosiu, prosiu, żebym zdążył. Ja go do więzienia muszę wsadzić, do więzienia. Wsadziłem go do więzienia. Kradnę, nie bij mnie! No ale co ten typ chce ode mnie? Czekaj, czekaj. Daj mu inwersa, daj mu inwersa. Let's go, baby. Nie! No to nie da się nic ukraść. Chłopie, nie wiem, jest jeden secret na serwer. O, no tam dalej niczego nie ma. Jak ja mam coś ukraść? I złota baza. Czemu jeszcze nie mam złotej bazy? Jak mieć złotą bazę? Co się dzieje? Co się dzieje? Extinct Tank Ballerina, ja tego nigdy nie miałem. Dawaj mi to. Dawaj mi to, ty powiedziałem coś tung tung sahur? O nie, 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 nie. No i ją straciliśmy. Wredna biedronka ją ma. Pierdzielę cię, wredna biedronka. Mam to gdzieś. O, leżysz na glebie. Czekaj, czekaj. I nie, jail, jail, jail. No i zabieramy! Tak to się robi, chłopie. Sigma admin, Sigma admin. Poproszę w komentarzu. Chłopie, o to chodzi. Nie będzie mnie tutaj wredna biedronka nękała. Masz coś jeszcze? Nie, no nic już nie ma. Dobra, co ja robię? Ja chyba wychodzę i idę dalej szukać ludzi z sekretami. Lawakę mi zrespili. Dawaj ją. Dawaj. Chłopie, no admin mi pomaga, ja nic nie robię. Dawaj ją, dawaj, dawaj, dobrze, leci, leci do Kubusia. Zostawcie to, noby, przecież to jest moje. Podpisane jest, że to jest bambiczka, słyszysz mnie, Leon? Nie, no oni są niepoważni, oni są niepoważni. Nie daj mu, no nie daj mu! Kup to. Ty jesteś normalny? Kradnijcie to, kradnijcie to, kradnij! Błagam, błagam, żeby to się udało. Rakieta! Mam, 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 mam. On zaraz wyjdzie z serwera. Mam lagi, mam lagi! Czemu ci ludzie mnie biją? Uspokój! Nie, no nie, ich jest za dużo. Tu chłopie wszyscy się jeszcze teamują o jedną lawakę. No co wy robicie? Czekaj, bo on zaraz wyjdzie z serwera. On wyjdzie z serwera. Ładuj go, ładuj go. Dobra, załadowałem. Kradnę, nie kradnę. Ty zaraz okradną mnie. Czekaj, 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 bo mi się baza chyba otwiera. Baza mi się otwiera. Dzień dobry, witam, panie kolego, zielonku. Dobra, jednak jeszcze dużo czasu. Jaki dym o jedną lawakę. Pierdziele, bez admina to... No, jednak bez admina nic nie zrobię. Chłopie, co się dzieje w tym odcinku? Dawaj. Chłop wyszedł i mnie inny zamknął w bazie. Czekaj. Gościu z krzesełkiem se biegnie normalnie. Stój! No nie! No to jest żart. Odzyskuję krzesło. Odzyskuję krzesło. Inverse, ragdoll. Błagam! Dobra, mam krzesło. Widzowie, co się... Ja nie wiem, co się dzieje. Ja przysięgam. Ja nie wiem, co się dzieje. Naprawdę, ludzie walczą o sekrety. Ja już myślałem, że sekreta ma każdy. Job, job, Sahur, bro. Witam serdecznie. Jak się nazywasz? Stepik, panie Stepik. Bardzo mi się podoba pana Job, Job, Sahur. Tak bardzo, że planuję go ukraść. Błagam, błagam, ragdoll dla Stepika. Jest na glebie. Nie, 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 nie. Tu jest dużo ludzi, bardzo dużo ludzi. Dawaj szybko, zanim wyjdzie, zanim wyjdzie, zanim wyjdzie. Proszę, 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 muszę go tylko podnieść. Dobra, mam go. Teraz niech wychodzi. Nie bij mnie. O, no i wyszedł. Ale przede mnie jeszcze skasował. Nie, no pewnie. Pewnie. Job joba nie mam.
Lawakę przegrałem. Za chwilę event. Co się dzieje? Nie no, wniosek jest prosty. Te ptaszki przynoszą mi pecha. Pierdziele. Teraz będzie dobrze. Ty, zielony nobie! Chłopo, ziomka. Czekaj, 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 czekaj. Ja też kradnę. Samini Spiderini, tylko teraz czy ktoś mnie goni? Goni mnie, goni mnie. Big Boss, chłopie, jakiś zielonek. Dawaj to, dawaj, dawaj. No co on mi robi? Ej, ty czekaj, tańczę i kradnę, tańczę i kradnę, o to chodzi. Lecimy, lecimy. Więzienie. No nie wiem, czy dałem więzienie, dałem ragdola, może być i ragdoll. A czekaj, to więzienie w końcu zadziała, czy nie zadziała? Dałem więzienie, dałem więzienie. Będzie sekrecik. Ej, jak się jaram, jaram się jak dziecko, jaram się jak dziecko, jaram się jak dziecko. Mamy to. Co? A to nie moja baza. Jestem debilem! Daj mu jakiegoś inwersa, cokolwiek, nie mam nic! Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Jest, chłopie, na styk. Kradną! A co tam, panie krzak, krzak? Patrz, ktoś tu jeszcze ma duldula. Uuu, jaka baza Sigma. Czy wy to widzicie? Czy tam jest jakiś losko... Oj, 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 oj. Tylko tu jest działko, trzeba to działko zniszczyć. Zabieram jeszcze to. Proszę, proszę. Pan kolega mnie do więzienia wsadził. Ty se jaja ze mnie robisz? O kurde, jednak byłem po dobrej stronie. No i wyszedł. Kolejny wyszedł. To próbujemy dalej. Teraz jest dobrze. Teraz jest, chłopie, kolejny sekrecik. Bizonte Jupitere, Bizonte Jupitere, lecimy. Nie wiem, gdzie jest kolega, ale dam mu inwersika. Popatrzę sobie chwilę. Dalej go nie widzę, dalej go nie widzę. Dobra, widzę go. Ragdoll. Gleba jest przy mnie. Leży, leży, leży Sigma. Co jeszcze mogę mu zrobić? Nie wiem. Dam, żeby był malutki. Dam, żeby był malutki. Żeby to się udało. Błagam. Widzu, łapeczkę, co się dzieje? Łapeczkę w górę zostaw, łapeczkę w górę, bo tutaj jest taki stres. Ja w ogóle jestem chory. Nie powinienem dzisiaj w tym evencie brać udziału, no ale mówię nie, no event steal a brainrot nie mogę odpuścić, tak? Patrz, jakiś wielkolud. Ten mnie już okrada. Czekaj, on mnie okradł. Wielkolud mnie okradł! Gdzie on biegnie? Wielkolud, czekaj, co on zrobił? Halo! Spokój! Dobra, skasowałem wielkoluda, skasowałem wielkoluda. Jest git, jest git, jest git. Pan krzesełko, pan rakieta i jedziemy. Jedziemy, chłopie, z karker, karkurkurem. W ogóle ja nie wiem, jak ten gościu wszedł tak, że jakby wiecie, on doskoczył tam wcześniej, ten wielki ludek, inwers, inwers, dziadek. Dziadek jest przy mnie? Nie wiem, gdzie jest dziadek. Nie wiem, chłopie, gdzie jest dziadek, ale lecę. Mam dziadka! Ty, chłopie, jakby to był dziadek nasz z 99 nocy, to byłoby grubo. No ale dobra, jest skasowany, witam serdecznie. Kolejny sekrecik, Girafa Celestre. I don't care, I don't care. Zostaw mnie, co? Co? Co on napisał? Zostaw mnie, Jacob. Chłopie, ja nie jestem Jacob, ja jestem bambiczek, teraz masz przerąbane. Zobaczmy, co on ma na górze. Powiedział do mnie, jaki fajny Nubini Pizzanini. Czekaj, czekaj, czekaj. Co to jest za goat? Bardzo go potrzebuję, chłopaku. Naprawdę Nubini Pizzanini, jakiś Sigma Nubini Pizzanini. Muszę go mieć. Czy ja zdążę? Nie wiem. Potrzebuję inwersa. 5 sekund. Mogę nie zdążyć, widzowie. A może? Nie, goni mnie! No i mnie walnął. No i chłopcze, oddawaj Nubiniego. Oddawaj go. Oddawaj tego Nubiniego. Co to jest za Nubini Pizzanini? Co on ma? Ładuję to, żeby tylko nie wyszedł z serwera. Bije mnie. Co on robi, ty? Ja mam to gdzieś. Ziomek mnie uderzył, to ja kradnę mu. On napisał bambiczek zostaw. Okej, okej, zostawiam. Masz. Dziadek, chłopie, uderz, bo mnie okradną.
Zły bambiczek. Nie, ty do mnie mówi jak do psa. Dobra, jednak muszę go okraść, widzowie. Nieważne z czego muszę go okraść. Jak do psa. Zły bambiczek chłop ci napisze. Nie, widzowie, teraz to mnie striggerował. Dawno mnie tak nikt nie striggerował. Ładuję mu to. Ładuję mu ragdola. Zaraz go jeszcze do więzienia. Ty i kolejny mnie bije. Ty, okradają go! Ej, mnie też okradają. Ty karker, karkurkura to zostaw. Tego też zostaw. Co tu się dzieje? Dymy, dymy! Ej, ja zginę, ja zginę. Zamianka. Nie z tym. Z tym się zamień! Chłopie! No i okradli mnie. Okradli mnie ze wszystkiego, co miałem. Noc. Wchodzę do bazy. Pierdzielę. Dawaj to. Mam to. Trzymam to w dłoniach. Odzyskałem! Odzyskałem! Dobra, odzyskany tutaj sekrecik. Mnie się nie okrada. Gdzie jest ten dziadek do orzechów, co mnie tutaj jak do piesków mówił? Ładuję go zaraz. Akurat się event zaczął. No i to mi się podoba. Krabiki, lecimy! Pyk, pyk, pyk. Tylko wypadałoby jeszcze coś mu zrobić. Balon, balon! Nie wiem, czy balon tutaj mi coś da, ale ładujemy balonik i lecimy. Bizonte Jupitere, Bizonte Jupitere. Do bambiczka jak do pieska się nie mówi, kolego drogi. Ja się nauczy widz. O ile to widz, ale zgaduję, że widz. Jak to się mówi, ta zniewaga krwi wymaga, moi drodzy. Ta zniewaga krwi wymaga. Kolego, napisz w komentarzu, czy zrozumiałeś? Rakietą go wysłałem w kosmos. Nie! Kumpel się zamienił. Oj, kumpla też okradniemy. Jak się nazywasz? No, Drive, okej, to już nie Polak. Lawaczka Saturno Saturnika, ta mordeczko, zabieramy. Czy ja coś ci mogę zrobić? No na razie nie. Co najwyżej ragdola. Pyk, pyk, pyk. On mnie skasował. Idealnie w timing, a go okradają. Karker, karkur, kur. Więzienie. Lecimy. Czemu on jest w więzieniu, ale nie jest w więzieniu? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dałem mu ragdola. Dałem mu ragdola na styk. Coś jeszcze, coś jeszcze, żeby był malutki, malutki. Nie wiem, czy to się uda. Widzu, uda się, uda się. Jest karker, karkur, kur, kur, kur. No i o to chodzi. Lecimy dalej. Lastralitas. O, widzę tego dziadka. Widzę chłopie dziadka. Już mnie gonią. Goni mnie ekipa. Czekaj, czekaj, czekaj. Ragdoll dla dziadka. Dobrze, dobrze. Będziemy to mieli. Kolejny sekrecik. O, no problemos, bros. No problemos. Ty, a mogę zakręcić? Dawno nie kręciłem. Co prawda, to zawsze kończy się tak samo, jeżeli chodzi o koło fortuny. No proszę bardzo, najgorsza możliwa rzecz, luzik. Następnie mamy kolejną najgorszą możliwą rzecz, luzik. Jakiś gościu koło mnie chodzi i coś do mnie pisze, ale jeszcze nie wiem, o co chodzi. I... <gasps> No nie, najgorsza możliwa rzecz po raz trzeci. Luz, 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 luz. Bambiczek, nie styluj mi całej bazy, proszę, kochany Bambiczku. Oj, to jest miły człowiek, w końcu się nauczył. Nie ma problemu, panie dziadek do orzechów. Ja pana serdecznie pozdrawiam, nawet bym powiedział. Zostaniesz moim... Co? Nieistotne co? Lucky bloki, chłopie! Admin! Czekaj, daj mi go. Chłopaki! Chłopaki! Dawać to do mnie. Nie, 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 nie do niego, nie do niego, do mnie! Jest pierwszy u mnie. 6-7 będzie mój. Powiedziałem coś? O kurde, chyba nie będzie mój. A może idzie do mnie, idzie do mnie. Kradnij, kradnij! Proszę, działko tu jest! Zostawcie to! Jest! Baby! Mamy to! Dwa lucky bloczki u mnie. Dawaj tego trzeciego, kto go ukradł, kto go ukradł, zaraz się dowiem. Albo się nie dowiem, bo jest ciemno. Kolejny lucky block, tego nie chcę. Coś się wydarzyło. Chłop, jakieś kości! Oj, oj, oj! Ja nie wiem, o co chodzi w tym evencie, nie wiem, o co chodzi w tym evencie, zaraz się dowiem.
Co to jest? To jest jakiś Hades? Blondyna mnie okrada! Se jaja robisz? Dawaj tą balerinę. Dawaj balerinę, chłopie. O, leżę na glebie, to nic nie dostanę. No pewnie, pewnie, luz. Cześć wszystkim, cześć panie admin. Skoro pan admin się pojawił, co to jest? Extinct Event. O co chodzi? Potrzebuję jej do jakiegoś eventu! Mateo się respi! Extinct Mateo? Nie, zwykły Mateo, tego nie chcę. Dawaj tą balerinę, otworzyła mu się baza. Prosiu, prosiu, no nie bijcie mnie! Nawet nie wiem, co mnie uderza za każdym razem. Dobra, wyszedłem. Mam tą balerinę. Jest! Zaraz ją pakujemy, pakujemy ją do tego eventu. Ja nie wiem, co to daje, ale widzowie... O kurde, co oni mi tu zrobili? Oni są poważni? Co to za nieprzyjaźni ludzie dla mnie? Nie wiem, ale bierzemy. Bierzemy ją, chłopie, na event. Pyk! Co to daje? Jeszcze dwóch potrzebuję. Dobra, dawaj je, dawaj je. Muszę je zdobyć. Czekaj! Jakiś taboret! Czekaj, ja go chcę! No kupuj to! Kupuj Czakeja! Zostaw, zostaw, blondyna! Dobra, blondyna w kosmosie, blondyna w kosmosie. Biegnie do mnie! Dużo ich biegnie, dużo ich biegnie. Jest git, jest git, jest git. Jakiś last seas dodali, ale nie wiem, o co chodzi. Mam Czakeja! Chłopie S? Sigma? Kolejny sekrecik, jakiś nowy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ona miała sekreta. Ja chcę, żeby ona wyszła z serwera, bo ona ogarnia, więc dobrze byłoby się jej pozbyć. Zabieramy jej, chłopie, Samini, Spiderini i lecimy. Chimpanzini, Bananini, czy ja mogę trafić? Dobra, trafiłem. Inwersik, koleżanko, ragdoll. Lecę! Lecę! Jeszcze nie wiem, gdzie lecę, ale lecę. Dobra, to się może udać. Jakiś lucky block się zrespił, jakiś lucky block, rakieta. Dobra, jak mnie piorun nie pierdzielnie, to będzie super. Będę to miał, będę to miał, będę to miał, będę to miał. Mam to, widzu. Sigma w kalendarzu. Prosiu, prosiu. Muszę to ukraść, muszę to ukraść. Dobra, biegnij, chłopie, ja nawet nie wiem, co się dzieje. Dawaj jej ragdola. Lecę! Tralalelo, tralala, co tam, mordeczko? I jeszcze Jaila, jeszcze Jaila. Ona wyszła z serwera, poddała się, jest! Pozbyliśmy się blondyny, widzowie. Baza otwarta, baza otwarta, powtarzam. O nie, dostałem go czy nie? Nie wiem. Dostałem laserem w ostatniej sekundzie. To jest taki scam! Kradnę go. Czaketi! Czaketi, chłopie, lecimy, Czaketi! Biegnę. Kurde, jak ja jestem daleko, ale lecę z Czaketim. Nie! Co tu się dzieje? Dawaj, dawaj, chłopie, leć do przodu. Tutaj z Czaketim, jest Czaketi. Nowy brainrocik, dziękuję serdecznie. Patrz! Balerina Extinct! Daj mi ją, dawaj ją. Zostaw to. Rafael! Kup mi ją. Rafael! Jest! Będę miał Extinct, a już nie mam? Ja chyba ją mam. Czy nie? Nie mam. Może i nie mam, może miałem coś innego. Patrz, a nie no, mam ją. To czemu tylko ją respi, a może na innych serwerach zrespił tamte? Idę chyba szukać, widzowie, dalej. O, tylko czekajcie, bo chyba Samini. Samini, Spiderini, dawaj do Jakubka od razu, a nie jakiś bambiczek myśli, że ma szansę. Spokój, Rafał. O kurde. Oj, Samini dostał efekt. To lubimy. Biegniemy. O kurde, nie! Nie daj mu tego. Ty jesteś głąbem. Kradnij to. Kradnij to. Zamknęli mnie. Wypuść, wypuść. Mam to. Mam to. Let's go, baby. Baza jeszcze się zrespiła tego zioma. Dawaj, dawaj, dawaj tu do górę. Szybko, szybko i dawaj do bazy. Chłopie, admina chcę okraść, mogę? Dziękuję, dzień dobry, witam. Coś mamy? Coś tam jest, jakiś ołówek. Nie no, nie ma żadnego sekreta. Admin, chłopie, jaka biedna baza. Nie no, admin, poćwicz. Coś muszę sprzedać. Chłopie, ja tyle sekretów już ukradłem, że nie wiem, co się dzieje. Oj, oj, oj. Dymy, dymy, dymy. TTT Sahur.
Sprzedaję cię. Ciebie też sprzedaję? Nie. Ile czasu? Ej! Sekunda, sekunda. Jaki timing znowu. Dobra. Chyba trzeba wyjść. Szukamy nowego serwera.
5 minutes later.
Patrz, jest Extinct Tralelo. O, kolego, muszę go okraść. Ile mamy czasu? 7 sekund. I jadę zaraz w niego. Jadę na pełnej. Proszę, blokuj bazę, jedziemy. Błagam, żeby to się udało. Błagam, żeby to się udało. Niech mnie nic nie bije. Czekaj, muszę mu dać ragdola. Dałem mu ragdola. Będę to miał. Będę to miał, widzowie. Sigma! Jest Extinct Tralelo. Czego im brakuje? Czego im brakuje? Pokaż, pokaż to, pokaż to. Brakuje mi Mateo Extinct. Co się dzieje? Jakiś kameleoni. Dobra, nieważne. Szukałem Mateo, szukałem Mateo. Będę wychodził z serwerów, żeby go dostać, bo nie wiem, o co chodzi w tym evencie. Extinct Mateo, Extinct Mateo. Co to jest? Jakieś brainrot gody. Dobra, to mnie nie interesuje. Opuść. Mateo, Mateo. Co to jest? La Carcarer Combinacionos. Chłopie, lecę po to. Najpierw blokujemy bazę, teraz lecimy. Dosłownie lecimy, chłopie, balonik. Proszę, coś się dzieje. Nie, no nie, no nie teraz, nie teraz. Błagam cię. Nie wiem, co się dzieje, ale lecę. Lecę na pełnej. Będę to miał. Las Carker Combinaciones, chłopie. Sigma. Nie wiem, co to. Tutaj ile? 30 milionów chyba to daje. Chłopie, to jestem w domu. Ale dymy. Teraz tylko ten Mateo i to jest, chłopie, taki god event. Opuść. Szukam, szukam, widzu, dla was. Kolejny serwer, kolejne możliwości. Jest taboret, ale po co mi taboret? Patrz, jest Mateo. To nie jest Mateo. Co to jest? Pokaż to, pokaż to. Nawet nie wiem, co to. Nie wiem. 260 milionów na sekundę to daje. Ja muszę to ukraść, widzowie. Jak ja to ukradłem, to jest mój najmocniejszy brainrot. Proszę, żeby to się udało. Działaj więzienie. Lucky block, dobra. Muszę dać mu ragdola. Dałem mu ragdola. Biegnę. Biegnę, chłopie. Jeszcze mam całą bazę do przebycia, w sensie wszystko, ale lecę. Twarda bania. Dostał inwersa. 260 milionów na sekundę, powtarzam. Widzowie! Mamy to. Mamy to! Najmocniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek ukradłem. Le Extinct Grande. 260 milionów na sekundę. Ja nawet nie wiem, co to jest. Co ja dostałem właśnie, to ja nie mam pytań. Jakbym jeszcze dostał tego Extinct Mateo, no to ja mógłbym już iść do domu. Później, jak widzicie, przeniosłem to cudo na moje drugie konto. Lecimy po Mateo. Extinct Mateo, Extinct Mateo. Jak to zdobyć? Extinct Mateo. Gdzie to może być? Ten nie ma, ten nie ma. O, czekaj. Jest Extinct Mateo! Proszę! To się musi udać, widzowie, to się musi udać. 5 sekund i wjeżdżam do niego z buta. Wjeżdżam do niego z buta i to robię. Jeszcze mi zostało tam trochę minut. Lecę na pełnej. Błagam! Czekaj, ragdoll, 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 ragdoll. Poszedł. Mamy to! Mamy wszystkie trzy. I na prywatny serwer i sprawdzamy, co to mi da. Opuść. Dobra, odpalam. Odpalam, chłopie, tego. Akcja event, Usodara. Elo Gołcie. Witam cię serdecznie. Odpalamy, zobaczymy, co to da. Pa, pa, para, pa, pa. Czekaj, bo ja nawet nie wiem, gdzie mam całą resztę. Ty, gdzie jest cała reszta? Ja miałem takie trzy przecież. Nie mam Tralelo Tralla? Jak to jest możliwe? Mam Extinct Ballerinę. Patrz, jest Tralelo, jest Tralelo, jest git, jest git, będę to miał. Będę to miał. O, tak, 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 widzu. Tak, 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 widzu. Zaczynamy event. Są wszystkie trzy. Spawn! Co się dzieje? To on mnie zespawnował? Nie wiem.
Out of stock! To znaczy, że jest out of stock! Nie, chłopie, jak? No jest, że jeszcze jest. Zresp mi go. Czemu on mi nie zrespił? Out of stock! Nie no, niesamowite. Próbujemy po raz drugi. Archeologist Sami already has this brainrot. Stary, o co ci chodzi? Ej, coś tu się zrespiło. Jakaś beluga. No widzu. Noc mi włączył, jak ja odpalam event. Czekaj, to jest w maszynie. Co tu się dzieje? To mam w maszynie. Nie mogę tego przywrócić. No tylko to jeszcze muszę dać. Nie no, widzowie, to nie działa. Ten event to jest jakiś scam! Czemu tu jest napisane, że on to ma, jak on tego nie ma? Zostałem oszukany przez admina, widzowie. Spróbuję jeszcze na publicznym serwerze to zrobić. Co to jest za event? Jakiś wielki chłop chodzi po mapie. Nie, no nie da się nic zrobić. Jest koniec. Zdobyłem wszystko tak szybko i... Nie, no nie mam pytań, nie mam pytań. Ej, spróbuję coś sprzedać, może wtedy się odblokuje. Czy nie? No patrzcie, mam trzy rzeczy w maszynie, ale tych rzeczy nie ma w maszynie. Jeszcze mi jakiś koncert włączył. No co ja mam zrobić? Już wszystko mnie nęka w tej grze. Patrz, ten płomień. Co on robi? Czemu on jest przy mojej bazie? Dobra, mamy. Ukradliśmy nowego Extincta. Proszę, żebym go mógł dać do bazy. No przecież on jest jakiś dorąbany. 3,1 miliona on daje. Prosiu, działaj, działaj. Błagam cię. No żeby to działało. Ludzie mnie okraść nie mogą. No nie mogę dać. Co się dzieje, panie admin? Gdzie one idą? Nie do niego. Nie do niego. Dawaj je. Zostaw mi je. Dawaj to. Powiedziałem coś, to jest moje! Spokój. Spokój. No, co tam? O, pewnie. Kasztan ogarnia, kasztan ogarnia. Dobra, spokój. Idzie do mnie. Ile lucky bloków? Pierdzielę te lucky bloki. Dawaj mi Los Tralalitos. Dobra, kolejny secret u mnie. Ty, ale ja mam plan. Patrzcie, mam kolejną tą Extinct Ballerinę. Mam kolejnego tego... Kurde, co tu się dzieje? Kolejnego Tralala. Wystarczy, znajdę jeszcze jednego Mateo, tylko że ja mam same sekrety. Ja nawet nie wiem, co ja mam sprzedać. Ja mam sprzedać sekreta? Sprzedam ją, bo masz trzy te baleriny. Ty, nie okradajcie mnie. Zdobędę Mateo, dam go chłopakom i chłopaki to skraftują. 6-7, bro! Miki z Ameryki. Muszę to mieć. 6-7, 6-7 Miki z Ameryki. Trzymaj się, bro. 6-7, 6-7. Nie wiem, gdzie jest brat. Nie wiem, gdzie jest brat. Ładuję inwersa i pioruny mnie zaraz kasują. Prosiu, prosiu. Biegnie Miki z Ameryki. Nie! Piorun mnie uderzył. Próba 67. Czy ja mogę mu coś dać? Mogę mu dać ragdola. Ragdoll. Dobra, Miki z Ameryki na glebie. Miki z Ameryki na glebie. Dobiegnę! Dobiegnę! Jest! Bro, 6-7, 33 miliony na sekundę. Chłopie, to jest zdecydowanie najmocniejszy, najmocniejszy mój event. Chłop się poddał. Pozdrawiam cię, Miki z Ameryki. Potrzebuję już tylko teraz tego Mateo i jest Sigma. Mateo, Mateo, Mateo. Musi być Mateo. Extinct Mateo. Gdzie jest Extinct Mateo? Czemu ja go nie widzę? Ale lipa. Pierwszy raz ukradłem tyle sekretów. O stary, on ma Extinct Mateo, ale on ma pewnie admin panel, co? A nie, to zwykły Mateo. Co on ma za jakiegoś czarnego tego Lucky Blocka? Co to jest Lucky Block Secret? Ja to chcę. Zabieram mu tego secreta.
Zabieram mu tego secreta. Secret Lucky Block. Sam mordeczko, spadł za mną. Spadł za mną, widziałem go. No dostałem piorunem! Niesamowite. On wyjdzie z serwera. On wyjdzie z serwera. Złota baza, dul dul się zrespił. Próba numer dwa, próba numer dwa. Biegniemy teraz w drugą stronę, żeby nie dostać piorunem. Ragdoll, pyk, pyk. Dobra, lecimy. Za chwilę dam mu jeszcze tego, inwersika, pyk, pyk. Jak dostanę fajerwerką, to przysięgam, że się opłaczę. Nie ma go, nie ma go, mam to, biegnie do mnie, biegnie do mnie, mam to! S! Nie wiem, co mam robić. Realnie nie wiem, co mam teraz robić. Czekaj, ten gościu ma takie rzeczy, że ja go jeszcze okradnę z czegoś. Tylko że muszę sprzedać bizona. Chłopie secreta sprzedaje. To się musi udać. Dobra, mamy Extinct Ballerinę, ładujemy mu ragdolla. Dzień dobry, witam. Nie goń mnie z tym drzewem. Nie goń mnie z tym drzewem. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Pozdrawiam. Najlepsza Extinct Ballerina, jaka istnieje. Tom sprzedajemy w takim razie. Piccione Machina, zrespiła się baza admina, zrespiła się baza admina, idziemy do niej. Co tu mamy, co tu mamy, co tu mamy? Będzie Mateo? Nie, Mateo, to mnie to nie interesuje. Biorę taboret. Jakiś mega mocny taboret, chłopie, z takosem. A że taboret jest nowy, to go chcę, tak? Prosta sprawa. Pyk, pyk, taborecik. Nie bij mnie, nie! O, proszę bardzo, kolego, chyba chciałeś mnie okraść, skoro byłeś przy mojej bazie, tak? Gdzie jest Mateo? Gdzie jest Mateo? Gdzie jest Mateo, ja się pytam. Szukam dalej. Mateo! Zrespił się Mateo! Jest! A to jest zwykły, a nie Extinct Mateo. Jaka była na to szansa, że to jest zwyklak. Ale sobie chociaż job, job, job Sahurka wezmę, tak? Bo bardzo fajny, bardzo mi się podobał. Pana Fabiana troszkę skasujemy. W ogóle miałem jakiegoś kolegę, który miał na imię Fabian. Fabian, mam nadzieję, że to nie ty. Dobra, co tu mamy? Może event zacznie działać? O, jednak nie. Kto by się spodziewał? Mateo, Mateo? Patrz, jest Extinct Mateo u gościa. Mam go. Mam go, chłopie, w dłoni. Potrzebuję tylko dać temu gościowi to. To? Nie! Jakiś kajtek mnie skasował. Se jaja robisz? Nie wychodź z serwera, debil 2 podłoga 0. Błagam cię. Just daj mi to. Chłop jest uwięziony, ale nie jest uwięziony. Dobra, trzymam tego Mateo i się nie ruszam. Kurde, dużo pułapek za mną. Nie wiem, co mam zrobić. Taki blok się zrespił. On się poddał, ten debil? Nie wiem, w sensie ja go nie wyzywam, widzowie, ale no proszę, nie bij. Nie bij. Co on robi? Dałem mu tego, dałem mu hita. Proszę, proszę, proszę! O! Mamy to. Jest kolejny Mateo. Idę do chłopaków, szybko. Opuść. Odpalam, żeby mogli mnie okraść. 13 minut to już tylko trwa. Szybko! Szybko! Chłopie, jeszcze jaki dobry. 2,5 miliona. Ja tak ugotowałem dzisiaj, widzowie. Ja tak ugotowałem. Król wrócił. Michaś, przenoś to. Przenoś do maszyny przenoś. Odpalaj. Co to za jakiś Artemek Sigiemka? Nie, Artemek Sigiemka, ja nie ufam, bo ostatnio już okradli nas. Blokuję cię, przepraszam cię, Artemek Sigiemka. Odpaliłeś, Michaś? On ma tego buga, co ja. Ja im nie ufam, widzowie. Pierdzielę to. In machine, in machine. Chłopowi oddałem i co? Nie no, guzik, ta gra to jest scam. Odpalam, panowie, odpalaj, odpalaj, ty, on jeszcze nie odpalił. Dobra, jednak to nie jest scam. Odpala widz. Jazda, jazda. Chłopie, nie działa. Nie działa normalnie event. Widzowie, zapalcie za nas znicz. Co my zrobiliśmy? Wszystko zdobyliśmy i gucio. I guzik, full guzik. O! Zaczął się event. Extinct event. Aha, no i nie mogę nic dalej zrobić, widzowie. Zrespiło się tylko, balerina się zrespiła. A ja dalej nic nie mogę zrobić. Nie no, zapalcie znicz w kalendarzu. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Nie.